Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Jak obiecałem, dziś film o Olce i Olku. Niestety produkcja strasznie zepsuła mi koncepcję tego odcinka, bo wszystko skrupulatnie wynotowałem sobie w notatniku. Zadowolony zacząłem układać sobie w głowie, jak to zrobić. Czytam te notatki i tu taki damski uj. Po prawdzie powiedziawszy, ten wątek wygląda, jakby ktoś spisał opowieści wujka Władka po trzynastej flaszce na weselu i zrobił z tego pełnometrażowy scenariusz na cały sezon, żeby doszukać się w tym jakiejkolwiek logiki, o którą naprawdę jest ciężko, a wręcz jest to karkołomne zadanie. Trzeba cofnąć się do zaginięcia Olki. Wtedy właśnie przejął ją Szymon i została objęta programem świadków koronnych. Oficjalnie nie żyje. Mikołaj o dziwo połączył kropki i wiedział, że jest coś nie tak. Dzięki nieostrożności Szymona ją odnalazł. Dołączył do ochrony świadka koronnego. Zaczął do niej kursować, jakby dostał bolesnej obstrukcji imienia Arnolda Boczka. Na komendzie pojawił się kret, którego zdemaskowałem po dłoniach. Mikołajowi podłożył w samochodzie G P S, ale mimo to chciał odwiedzić Olkę, jakby był niespełna rozumu. Kryjówka numero uno została spalona. Kret podłożył bombę w radiowozie, a następnie został aresztowany. W końcu dowiedzieli się od Filipa, kto ściga Olkę. Kolejna kryjówka dzięki Białachowi zostaje spalona, bo jak miał w zwyczaju, kursował do niej już nawet radiowozem. Mikołaj zrobił kolejną samowolkę, gdyż Szymon i Witacki nie chcieli, aby przewoził Olkę. Podczas próby zostaje postrzelona, a w zasadzie powinna tego nie przeżyć, ale Olka jest robokopem. Miłosz podstępem zostaje porwany przez tych, co szukają Wysockiej. Okazuje się, że były ochroniarz Olki macza w tym palce. Oczywiście Olek nie wiedział, kim jest Fanga i zaczął szukać kij wie kogo. Mężczyzna pojawia się w jego domu i umawiają się na walkę na śmierć i życie. Dochodzi do niej, Olek prawie udusił przeciwnika. Cztery litery uratowali mu. Góral wraz z Jackiem, Fanga i reszta siedzi w pace. Tak a propos, szybko chłopak zregenerował się po tej walce. Pod celą wszyscy łącznie z politykiem, na którego Wysocka miała zeznawać, zostają zabici. Sprawy nie ma. Olka nie uzyska statusu świadka koronnego. Mikołaj nie potrafi tego zrozumieć, jakby miał co najmniej pięć lat i nie wiedział, jak to działa. Wysocka ukrywa się u Górala. Szymon szuka jej, chce im pomóc. Tamara wyjawia mu, gdzie się ukrywa. Mikuś znowu kursuje, tym razem do Górala, jakby dostał bolesnej obstrukcji. Ola gdzieś się wymyka. Później okazuje się, że w skrytce miała skitrane trochę sianka dla bociana. Finalnie pieniądze, których nie oddała A B W, wpłaca na cel charytatywny, czyli na fundusz rodzinie poległych policjantów. Starałem się niby widać sens i jakąś tam logikę, ale dużo rzeczy musiałem pominąć. Dla mnie ten wątek to istny cyrk na kółkach i zarazem najbardziej bezsensowny, jaki był w dziejach P I P. Niestety z tego wszystkiego wynika, że w dwudziestym trzecim sezonie dalej będziemy musieli się użerać z tą dwójką nastolatków. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy twoim zdaniem ten wątek ma sens i logikę?